Gdzie jest tak przejrzysta, piękna woda, to mi się aż odechciewa po prostu wracać, nie? Ostatnio, przez ostatni miałem taką, nazwijmy to, podróżniczą depresję. Już? Ludziska, jak to było expectation, wiesz, takie radosne wakacje, yeah!
Piękna opalenizna, a reality?
Ta jasne, reality. Strasznie schodzi ze mnie tu po prostu ta ropa jest.
Tutaj. Tutaj wszędzie.
Wow, to śmieszne uczucie jest takie suche.
No bo jak się nawilżacie, to nie schodzi wam skóra.
Czuć.
A jak się nie nawilżacie, no to będzie schodzić.
Macie nauczkę, żeby nie wiem czym się nawilżać, ale
Daj. Daj to pościągać.
nie. Bardzo, bardzo żałuję, że nie wziąłem maski do pływania. Naprawdę, żałuję mega, bo na pewno tu jest bardzo ciekawe życie morskie w tym właśnie tutaj miejscu. Tam, nie wiem czy widać, nie widać pewnie, ale tam niedaleko tej łodzi, gdzieś tam, w tej okolicy, kąpie się chyba jakiś gościu, albo coś tam właśnie łowi, nie? To się nazywa po angielsku spear fishing, czyli wiecie, z tą dzidą sobie łowi jakieś kraby czy inne robale wodne. <laughs> I no jest bardzo ładnie. Szczerze, wiecie, nie chcę wracać do Polski, ale jednak czasem trzeba wrócić, nie? Żeby wiadomo, tu się naładowała, jak się mówi, trochę bateria i teraz się wraca, żeby pracować, żeby znowu, wiecie, pojechać w takie miejsca, a jeszcze nawet lepsze miejsce, nie? Nie wiem, co robimy, czy idziemy do domku, chyba pójdziemy i weźmiemy rzeczy i potem troszkę jeszcze popływamy sobie, wiecie, ostatnie chwile, czy co, ale bardzo żałuję, mówię, że tam plus maski nie miałem, żeby tam sobie popływać, bo naprawdę tam jest ciekawie. Mówię, tu w tej okolicy pierwszego dnia, wiecie, gdzieś tam zobaczyliśmy tego rekinka małego, czarnopłetwego chyba, czy coś takiego, no, takiego maluśkiego baby rekinka, także na pewno jak jest mały rekinek, to i są większe, takie niegroźne oczywiście one są. No i tak naprawdę człowiek w sumie docenia piękno i wszystko tego właśnie już tak naprawdę kończąc swoją przygodę tutaj, nie? Kiedyś może jeszcze przyjedziemy, jak nie będzie to jeszcze zniszczone aż tak bardzo, tak jak tutaj widać na przykład. Nie wiem, czy na górę i dół przyjedziemy, ale naprawdę ładny atol, wiecie, fajna plaża, fajne wszystko, zwierzątka. <laughs> Ta, ludzie też spoko w miarę, no. Także widzicie.
No, patrzcie jeszcze raz, jak to ładnie wygląda.
Chodzi mi w ręce, hej!
Co? No, tam mówię, ten gościu się tam właśnie pływa z jakimś białym pojemnikiem, no to mówię, pewnie łowi sobie. Serio, jest bardzo ładnie. Szczerze, jak teraz wyszedłem na tą tutaj wodę, gdzie jest tak przejrzysta, piękna woda, to mi się aż odechciewa po prostu wracać, nie? Ostatnio, przez ostatni dni miałem taką, nazwijmy to, podróżniczą depresję. <laughs> W takim sensie, że wiecie, była brzydka pogoda, coś tam, a teraz to jest tak śliczna woda po prostu, naprawdę, zobaczcie. Idealnie przejrzysta. Tam na tej plaży, gdzie się zawsze kąpiemy, nie jest aż tak przejrzysta, nie wiem dlaczego, może przez falę, a dzisiaj jest tak spokojnie, że no po prostu no idealna woda, nie? Aż chciałoby się tu wejść po prostu. A wiecie co wam powiem? Się wkurzę, to zaraz tam wezmę gadki, pójdziemy tam, gdzie ten gościu jest i tam wskoczę do wody i se popływam, bo normalnie nie wytrzymię, nie?
Rekin zje.
A rekin, tu małe rekiny są. No, także mówię, bardzo, bardzo ładnie. Byliśmy dwa razy bodajże, dwa albo trzy razy mantę widzieliśmy. Tam płaszczkę, przepraszam, bo to była płaszczka, bo taka, wiecie, po prostu cała płaska. Manta to ma tą taką gębę śmieszną, jeśli z tego dobrze pamiętam. Także widzieliśmy bardziej, mówię, tą płaszczkę. Tutaj jest coś przypływ dzisiaj widzę, bo dużo jest właśnie wody, wcześniej było tak gdzieś dotąd, można było podejść. No i tak to wygląda, nie? Prezentuje się ładnie. Dobrze, że tu przyjechaliśmy, mówię. Miała wygrać Indonezja, ale właśnie wygrały Malediwy i w sumie cieszę się z tego. Bardzo mało turystów na tym atolu, w sensie na tej wyspie. Bardzo lokalny klimat, fajny naprawdę. O kurde, jaka wielka jaszczura tam pobiegła, szkoda, że nie widać. Coś jak waran z Komodo, nie? I naprawdę mega się cieszę, że tu przyjechaliśmy. 8 dni, 7 pełnych to może troszkę za mało. Czy tam 6. Ale wiecie, my tak naprawdę jesteśmy w podróży od, no prawie od miesiąca. W sumie to od miesiąca, wliczając właśnie jeszcze Mołdawię i Naddniestrze, nie? Swoją drogą, jak chcecie się dowiedzieć i pooglądać właśnie filmiki z Naddniestrza, to zapraszam. Są w miarę okej. Mołdawia niekoniecznie mi wyszła, także <laughs> wiecie, nie polecam, ale zobaczcie, jaka to jest piękna woda, nie? To czyściutka. Chyba mówię, zaraz pójdę i wskoczę sobie do tej wody, bo mnie tak korci. Strasznie. No ja też chcę pić. Mamy mało już pieniędzy, bo jeszcze nam zostało 500.
Znaczy mamy dużo, ale Damian nie chce wydawać.
No ta, no bo wiecie, bo...
Ej, nie topesz, nie topesz!
Gdzie? No tu dużo lata takich nietoperzy wielkich. Tu naprawdę wielkie nietoperze latają. Mówię, mamy jeszcze z 500 ponad rupii, czyli tam dosyć dużo, bo mówię, stuwa to jest 25 zł.
A za stówę da się najeść jeden obiad, ale wiecie, idziemy, bo jeszcze będziemy, ogarnęliśmy lot, nie? Do Polski, w miarę szybki. Będziemy w sumie 10 godzin lecieć, bo najpierw lecimy z Malediw prosto do Dubaju. Ja nazywam Dubaj Dubajem, bo nienawidzę tego czegoś, tego tworu, ale jedziemy i mamy tam kilka godzin przesiadki, 14, także na pewno tam zwiedzimy trochę i powiemy wam, jak to faktycznie jest, moim zdaniem, bo większość ludzi uwielbia.
14 godzin. Ale w nocy, bo będziemy w nocy.
No dokładnie, znaczy w nocy, w 18 będziemy tam, nie? Tam już będzie ciemno, także zwiedzimy i wam powiemy co jak, mimo że mi się nigdy nie
Co można zrobić w 10 godzin w Dubaju?
co mi się nigdy nie podobał, nigdy nie widziałem fenomenu na takie rzeczy jak Dubaj, naprawdę. Oprócz tego, że jest najwyższy budynek świata, to nic tam ciekawego moim zdaniem nie ma, ale się przekonamy. Może zmienię zdanie, chociaż wątpię, bo nie jestem takim typem człowieka, że wiecie, o tutaj wiecie, jakieś luksusy, coś tam tego. Mnie to tam nie za bardzo ciekawi. Zresztą widać po tym filmie, że mówię, my tutaj jesteśmy budżetowo, także wiecie, jak wszędzie tak naprawdę.
Jak wszędzie.
<laughs> No.
Powinien się ten kanał nazywać jak budżetowo podróżować i nic nie zobaczyć.
Tak. Nie, dużo zobaczyliśmy. No, także mówię, jak wam się podobało ta seria z Malediwów i chcielibyście więcej takich odcinków, takich wiecie, bardziej na pierwszy rzut oka nieosiągalnych, chociaż mówię, te Malediwy są bardzo tanie. Mam nadzieję, że wam to przybliżyłem, no to zostawcie subskrybera, nie? Miło mi będzie. Nie chcę wracać do normalnej roboty. <laughs> W sensie,
Musimy wracać, bo Damian musi wracać, więc trzeba tutaj podbustować ten kanał.
ja nie chcę do swojej... Ta, trzeba podbustować kanał, żeby wiecie, żeby skupić się w pełne życie na pokazywaniu tego, co tanie i co piękne, niżeli właśnie na życiu w takim systemie, jakim niestety żyjemy. I taka sytuacja właśnie ma tu miejsce. Dobra, lecimy się napić i idziemy zaraz się przebrać, idziemy się jeszcze pokąpać chwilę. No patrzcie, jak tam jest właśnie ładnie te palmy za mną, nie? Pięknie to wygląda. Także no. Zobaczcie, mega ładnie wygląda, takie długie są te palmy, duże i po prostu, no i ładne, nie? Teraz troszkę zaszło słońce, ale tam widzicie, no są chmury, ale nie tak bardzo, nie? Tam idą jakieś dziewczyny zakryte. Ty. No, także wiecie, jest tu cisza i spokój, nawet za bardzo czasem, nie? <laughs> No, dobra, mówię, lecimy. Ja. Witamy z słonecznych Malediw i niech was nie zwiodą te chmury. Bo tak naprawdę zobaczcie, jaka jest woda i zobaczcie, jak jest.
Ktoś mnie tutaj sabotuje oczywiście, bo mi tak plecy wzięła, wczoraj skórę pościągała, że mnie tak teraz piecze przez nią. No dzięki bardzo, kurwa, cały dzień normalnie mnie piecze przez to. Widzicie, jaka dziewczyna? Nie miejcie dziewczyn, tylko nie wiem co. Bo was przejedziecie się na tym. No ogólnie wiecie, gdyby w sumie nie pracownicy, robole nazwijmy to, czy inni tam, wiecie, po prostu pracownicy z krajów takich właśnie jak czy Indie, czy na przykład Bangladesz, czy coś w tym stylu, no to nie rozwijałyby się tak szybko te Malediwy, nie? Bo tu bardzo mało ludzi jest i na przykład, wiecie, wprawionych ludzi w budownictwo, takie jak tam widzicie, w budowlankę, w jakiś przemysł cięższy, to nie ma za dużo z lokalnych, nie? Tak więc, no mówię, bardzo dużo pomagają te kraje, które właśnie przysyłają często na czarno swoich robotników. Wiadomo, w poszukiwaniu lepszego jutra, bo tam jest, wiadomo, gorsze zarobki niż tutaj, ale często oni pracują, wiecie, w takich ciężkich warunkach, nie? Takich jak to w tych krajach, czyli właśnie, wiecie, bez tak naprawdę jakichś ubezpieczeń, bez niczego, wiecie. I często w jakichś takich ciężkich warunkach, mówię. Na przykład jak tam było głośno, że zabierali im dokumenty, wiecie, w tych właśnie krajach takich z tą religią i wiecie, i nie mogli na przykład wrócić do domu, nie? Bo im zabrali dokumenty, no to może i tutaj jest podobnie czasem, nie? Bywa. Dlatego mówię, to jest takie ciężka praca tych ludzi, ale to wiecie, chcą lepiej żyć, no to muszą jednak się przemęczyć, nie? To tak jak my, wiadomo. Dużo Polaków wyjeżdża do Niemiec albo do Anglii, wyjeżdżało do Irlandii, do Norwegii, to
Yamaha.
do Japonii może nie, ale właśnie do tych krajów wyjeżdżało dużo i wyjeżdża, także no za lepszym jutrem, chociaż już tam wcale nie jest lepiej, ale no tak to właśnie jest. Patrzcie, jaki ten, jakiś śmiesznie to wygląda. Nie wiem, co to jest. To jest jakiś, nie wiem, odpad od tego duriana, czy co? <laughs> Wiadomo, jak to wygląda, jak klocek Lego, ale wiecie. Dobra, idziemy jeszcze do jakiegoś sklepu kupić jakieś ciastka, coś idziemy kupić, co nie?
Jakieś picie, jeszcze wodę na jutro, bo jutro będą rano zamknięte pewnie sklepy. I co? I zawijamy do domu, nie? Się obmyć z tej soli, szykować się do spania, coś jeszcze powstawiać i zwijamy. No. Tutaj ten sklep tutaj był, o, to był nasz sklep. Mam nadzieję, że chyba otwarty jest jeszcze. Także idziemy. Patrzcie, ludziska, jaka jaszczura wielka, no. Patrzcie. <laughs> Ale olbrzym. Patrzcie, jak się boi. O, zapierdziela. A ta trochę wolniejsza są, te małe są szybsze. Ty ja. Po co straszysz? Po co straszysz, co?
Chciałam ją wziąć na ręce.
Straszy biedną jaszczureczkę. No, niedobra. No ludziska, dzisiaj dzień kolejny. Mieliśmy iść na plażę. Takie Malediwy. Ha. Tropikalna ulewa, nazwijmy to. Zobaczcie jak jest. Ja pierdzielę. Ty, ale to jakieś coś na was patrzcie. Nieźle, nie? <laughs> Ale zaraz pewnie przestanie, za 20 minutek przestanie i idziemy na plażę i wyjdzie słońce i nie będzie tego deszczu, także taka jest tutaj w sumie pogoda. No. No, wyszliśmy, bo chcemy iść na obiadek właśnie, ale cały czas dzisiaj pada, tak naprawdę, nie? Fatalna pogoda jest. No ale no dobra, ale nie mamy wyboru, musimy coś zjeść.
Ale kałuża tu jest, a rzeka płynie.
No. No i patrzcie, takie zaskoczenie, że mimo deszczu jednak jakieś dzieciaki tam się kąpią, nie? I jednak to jest trochę tak, że wiecie, że jest dużo ludzi dosyć łażących tutaj, a na przykład w Nepalu czy coś to było wiele mniej, nie? Także idziemy po jakieś picie, idziemy coś zjeść zaraz, także widzicie, taka pogoda jest tutaj. <laughs> Kupiliśmy te ciacha, browar za dychę, bo była niby promka, no i kawusie za 15. Także też taki duży znaleźliśmy ten sklep, no tej babki właśnie, był dość duży, chyba nie wiem, czy nawet nie największy na wyspie, nie? Także kupiliśmy, było dużo rzeczy.
Mają tutaj strasznie dużo podróbek, jeśli chodzi o kosmetyki, o perfumy. Na przykład tak samo Victoria's Secret podróby są i tak dalej, tak jak innych różnych znanych typu.
No a czemu mają nie mieć, jak to pewnie z Chin wszystko przychodzi i tak dalej, nie?
No.
Albo z Indii, albo z jakiejś właśnie Bangladeszy przychodzi i ten. To nie jest, oni tutaj wcale dużo nie zarabiają, jak ja przecież czytałem, taki spawacz ile zarabia, ile? 1000 złotych chyba? 1000, to tak 1500 to jest max złotych, no to wiecie, to nie może być już tak drogo. A ceny są praktycznie jak u nas, nie? Także wiecie, tak oni tutaj nie żyją aż tak luksusowo. No dobra, lecimy na chatę, Ja. Co tu można więcej mówić w taką szarówę, niestety. Wiecie, mieliśmy tylko 3 dni w sumie takiej pogody ładnej.
Są szare kałuże.
Się kąpaliśmy, a tak poza tym no to widzicie, jaka pogoda, nie? Taka nieciekawa, także no mówię. I to byłby koniec tak naprawdę Malediwów. Teraz jeszcze dam wam szybką przebitkę z Dubaju, bo nie nagrywaliśmy za dużo, bo tam nie mieliśmy za dużo czasu. Kiedy indziej wam opowiem ewentualnie. No i co, czekajcie na jakieś kolejne podróże. Mam nadzieję, że będą ciekawe i mam nadzieję, że już od następnego filmu będzie kamerka, także czekajcie. No i subskrybujcie kanał oczywiście. I to się nazywa najbardziej przereklamowane miasto świata. No, także zabawnie, że tu jesteśmy, mimo że nie mieliśmy tutaj jechać. Mam nadzieję, że wyjedziemy i zdążymy o 7 na lotnisko w Sharjah, czyli takie drugie lotnisko tutaj. Powiem szczerze tak, robi jakieś tam wrażenie, ale wiecie, przereklamowane to jest, nie? Bo ludzie tutaj, wiecie, tak się ubierają i wszystko robią pod, wiadomo, pieniążki i publikę, żeby tylko, wiadomo, się pokazać, a oprócz tego budynku to nic ciekawego tak naprawdę tutaj, nie? Miks taki, wiecie, wszystkiego, nie, że jestem jakimś tym, ale no, serio, nieciekawe. No. Także mówię, my tutaj zaraz zwijamy, byliśmy tu ile, z 3 godziny może ogólnie w tym Dubaju i jedziemy, nie? Także subskrybujcie, mówię, będzie więcej filmów, już niedługo nowe jakieś kierunki. No. Buziaczki.